Katyń. Ciśnie się do światła, niby warstwy skóry, tłok patrzących twarzy z podruszonej darni spoglądają jedna zza drugiej do góry, ale nie ma ruin, to nie gród wymarły, nie będzie już pusty, ale nie ma krzyży, to nie groby przodków
Wielkanocy. Wielkanoc będzie ofiarowana w intencji ofiar zbrodni katyńskiej, która miała miejsce 84 lata temu, oraz ofiar katastrofy smoleńskiej, która wydarzyła się 14 lat temu, w 70. rocznicę zbrodni katyńskiej. Wiosną 1940 roku NKWD zamordowało z motywów politycznych blisko 22 tysiące polskich obywateli do niewoli po agresji Związku Sowieckiego na Polskę 17 września 1939 roku. Ginęli od strzału w tył głowy. I ofiary zostały pogrzebane w zbiorowych, bezimiennych mogiłach w Katyniu, Charkowie i Miednoje. Także pamiętajmy o tych ludziach, którzy oddali życie.
In the spring of 1940, about 22,000 Polish officers, soldiers, and policemen interned in Soviet prisons and camps were murdered upon the orders of the highest authorities of Communist Russia, including Joseph Stalin. This mass murder of Polish officers and intelligentsia in Katyn Forest is one of the most painful parts of the history of Poland. I believe that over time we will learn more, but our purpose here today is to remember and to commemorate. Today's event commemorates the victims of the Katyn massacre and remembers those who lived surrounded by lies about their relatives.
i drzew uwięzionych.
Oto świat bez śmierci, świat śmierci bez mordu, świat mordu bez rozkazu, rozkazu bez głosu, świat głosu bez ciała i ciała bez Boga, świat Boga bez imienia, imienia bez losu. Jest tylko jedna taka świata strona, gdzie coś, co nie istnieje, wciąż o pomstę woła, gdzie już śmiechem nawet mogiła nieczczona, dół nieominięty dla orła sokoła. O pewnym brzasku w katyńskim lasku strzelali do nas Sowieci.
My name is Jacob Yashu Jaroszyński, the Polish piper. I've been asked to play the Polish national anthem.